Witam Królowe. Zapraszam na czytanko. Kto do Ciebie, Królowo? No, co w tych sprawach? Wróżymy, dziewczynki, co tutaj wyjdzie? Oczywiście bierzemy to na lekko, tak jak czujemy. No, wiecie, żeby Wam dobrze posłużyło, dobrze weszło. To są trzy serduszka, te opcje. Nie bardzo może widać kolory, bo są jasne. To jest taka jakby mięta, jaśniutka, żółty i jaśniutki różowy. No ale to po prostu pierwszy strzał, o czym tam pomyślicie, na co spojrzycie, to sobie wybierzcie. No i co? Zobaczymy, co tutaj energetycznie na ten najbliższy czas dla tych opcji, dla każdej tutaj słuchaczki. Czy to będzie, to się okaże, no ale dobra. Kto do Ciebie? No kto do Ciebie przychodzi, zmierza, pojawia się, z czym, jak to, jaki on jest, z czym to jest związane, no cokolwiek w tych kwestiach będzie Wszechświat chciał powiedzieć, to ja poproszę, drogi Wszechświecie, o te informacje. Ważne to jest. Dobra, lecimy. Piszcie komentarze, dawajcie lajki, bo ja to wszystko czytam oczywiście. Zacznę sobie od tej grupy, ok? Ale no proszę, jak z kimś to naprawdę czuję, że nie ten etap w życiu, że nie chcę, żeby ktoś do niego zmierzał, że coś ten, no to nie bierze, nie wciskajcie sobie, dobrze, bo to nie o to chodzi. To jest, rozkłady zawsze są dla tych osób, które no gdzieś tam na jakiejś fali płyną i poczują, że znajdują jakiś rozkład, słuchają tego i tam ma być dla nich odpowiedź. To w ten sposób działa, nie to, że ktoś jest, wiecie, zamknięty na zmiany w życiu i próbuje, że posłucha rozkładu i coś go odczaruje. To nie, to tak nie działa. Trzeba samemu się odblokować, pozwolić sobie chcieć, no, cieszyć się tym takim nowym, nadchodzącym i dopiero wtedy dzieją się cuda, dzieje się magia. No, zaczynam już. Pogadaneczki skończyłam. Odsuwam to. Dobra. Kto do Ciebie? Grupa pierwsza. Ja sobie wracam tak do siebie, bo ja lubię wszystko widzieć, tak jak należy, żeby to czuć. Dobrze. Kto do Ciebie? Królowo, kto do Ciebie? No, zobaczymy, królowo, co tu tutaj będzie.
On jest taki gorący, taki napalony, taki chętny, ochoczy, ale i zrezygnowany. Tak bardzo chce, tak bardzo pragnie do tej królowej. Nie może o niej przestać myśleć. Fantazjuje, pragnie, ale przebija go rzeczywistość. Ty masz tam jakiegoś pana gdzieś wokół siebie. I to powiem tak, królowo, albo jest od ciebie starszy, albo jest taki w tym momencie jakiś ma, nie wiem, frustrację, smuteczki, taki gdzieś chodzi mu coś po kościach, nie może tego rozchodzić, a ty jesteś w tym wszystkim. To jest tak, coś tutaj zadziewa się, wiecie, takiego rozkręca się losowego, jakiś strzał, może to być jakaś lekcja dla was obojga w danym momencie w życiu, w jakim się znajdujecie. I teraz jeszcze powiem to. Ta osoba może być w związku, w którym jest nieszczęśliwy, w którym się coś niedobrze dzieje i on może czuć takie rozdarcie, co on ma biduleniek zrobić ze swoim życiem. No, no bo tak nie do końca jakby też chciał wychodzić z tamtego związku, tak nie za bardzo jest to w głowie jego taka opcja, ale tam jakby nie ma dla niego komfortu, nie ma spokoju i tak to życie daje tutaj po krzyżu ta codzienność. Może chcieć cię zaprosić na kaweczkę, na drineczkę, albo myśli o tym, jakby się z nią spotkać, gdzie by tutaj z nią coś przeżyć. Bardzo mu się podobasz. I tutaj karty, wiesz, nie mówią ci o tym, nie o to chodzi, żebyś ty myślała, że to jest jakaś wielka miłość, partner życiowy docelowy. Nie. Dla was jest to informacja. Jest na drodze twojej lekcja. Jest coś do nauczenia się, do przerobienia. Jest człowiek, który ma swoje jakieś ciężary, dylematy życiowe. Ty też pewnie w tym momencie przez jakieś zawirowania przychodzisz i wasze dusze stają gdzieś naprzeciwko siebie, popatrzą na siebie, poczują coś, wysyłają sobie jakieś sygnały, jakieś wibracje po to, aby dotknąć czułych punktów, aby coś w sobie wyzwolić, odkryć, ujawnić. Tak, jak on cię gdzieś tam, wiesz, dotknie energetycznie, to ty będziesz taka tkliwa, taka pobudzona. Ty nagle możesz dostać otrzeźwienia poprzez niego. Wiesz, poprzez to, że go poznajesz, że gdzieś jest wokół ciebie, on może na przykład obudzić swoją chęć do życia.
Twoje, nie wiem, pragnienie działania, zmiany, albo w ogóle wybudzić ciebie jako kobietę. Tak sobie gdzieś spałam, tam gdzieś przycupnęłam i nagle się wybudzam. Ojej, ja żyję! Dobrze, że zaszedłeś do mnie, dobrze, że zastukałeś mi tutaj w okienko, bo ja się nagle wybudziłam, wiem, że żyję i to życie jest piękne, więc ja sobie tutaj będę żyć. Także tak, flirt, przygoda, czy to romans, czy to w ogóle jakaś taka, wiecie, znajomość bez żadnej fizyczności, ale mocno energetyczna, głęboka, czująca, taka gdzieś wam obojgu dająca do myślenia, poruszająca. I nawet, wiecie co, to nie musi być taka relacja, że ona musi się zmaterializować. Dla niektórych z was może to być tak, że po prostu no to się pojawia i tak bardzo mnie właśnie otrzeźwia, wybudza. Ja zaczynam myśleć, analizować, zastanawiać się i wtedy dzieją się rzeczy, dzieją się cuda, zadziewają się zmiany, pojawią się jakieś nowe początki, nowe etapy w twoim życiu, w życiu tej osoby. Także tutaj przychodzi no, taka znajomość, która jest potrzebna obu stronom. No, także uważajcie sobie tutaj, żeby tak nie popłynąć z nadziejami, bo temu komuś może, wiesz, tak się dobrze robić, ciepło, przyjemnie, na myśl o tobie, z tobą. On może niesamowicie do ciebie lgnąć, tylko ma jakiś problem, bo nie może z tobą być. Więc żebyś ty się nie rozchorowała z miłości, żebyś ty, wiesz, nie zasłabła i potem nie była załamana, że się zakochałam nieszczęśliwie, no to się pilnuj. No. No ale to wiesz, on też ma takie rozterki, on też taki tkliwy jest, taki wrażliwy, tak jakby możesz usłyszeć słowa od tej osoby, że zbyt późno ciebie spotkał, poznał, że coś jest jakby już po jakimś czasie, że coś jest za dużo tego wszystkiego było w życiu, jest nazbierane, tego bagażu życiowego i teraz już jakby brakuje odwagi, brakuje możliwości, aby można było jakoś, wiesz, narodzić się od nowa z tobą w tej relacji. Ale co? Trzeba brać życie jakim jest tutaj dla was i po prostu wziąć sobie takie energie, które mają pomóc mi w tym etapie życiowym, w jakim jestem. No. Także tutaj bardzo iskrzy. No.
No i jeszcze powiem tak, że niektóre królowe mogą na swojej drodze spotkać romansera, typowego romansera, który jest taki znużony, taki zmęczony z życiem, domem, tak już ledwo człapie, wlecze nogami i mówi, ach, jakbym się wyluzował, zapomniał. Tak bez zobowiązań. Też może takie coś być. Także każda ma swoją ścieżkę, każda swoją sytuację troszkę inną. Bierzcie to tak, wiecie, elastycznie. No, bo ten ktoś też może być bardzo różny dla każdej z Was. Okej, wystarczy. To było to miętowe, a teraz będzie żółte. Kto do Ciebie, królowo? Skąd on przychodzi? Wychodzi z jakiejś jaskini. Rozstaje się z kimś, choruje, cierpi, przechodzi przez jakieś perypetie życiowe. Taki jestem słabiutki, taki wyczerpany, potrzebuję pomocy, potrzebuję współczucia. Uważaj na takiego, wiesz, emocjonalnego wrażliwca, który się tu będzie kręcił, bo on się rozstał. Bo ktoś go zostawił albo coś innego się wydarzyło. On jest teraz nieszczęśliwy. Wyszedł z jakiejś relacji albo jest w trakcie wychodzenia i z tym ma i obolałe serce, i taki jest wątły, taki zmęczony, ale co? Od razu mówi sobie, ho, ruszam w nową podróż. Ja od razu chcę przeżyć coś nowego. Może mieć takie zapędy, więc to jest dla ciebie taki, wiesz co, taki, niech ci się włączy czerwone światełko, hola, stop, nie tak od razu, bo żeby on, chodzi o to, żeby on wiedział, czego chce. Bo w momencie, kiedy on do ciebie tutaj, no, przybywa, wyskakuje z jakimiś energiami, proszę, ja tutaj w pełnym rynsztunku, taki odsztafetowany stoi, zrobiony cały. W ogóle jak wychodził z tamtej relacji, to wygląda taki pokulony, obdarty, piórka powyrywane. A teraz tutaj, proszę, pojawia się do ciebie, do tej nowej przygody. Nie do poznania, tamta partnerka by go nie poznała, on jest tak ubrany, uczesany, wiesz, gotowy, tutaj jak z żurnala wygląda.
I tak się zrobił, bo bardzo chce zmiany, bardzo chce wyruszyć, wypłynąć, cieszyć się. On chce miłości, chce wzajemnej miłości, chce być kochany, chce tutaj i taki wrażliwiec, wielki, delikatny wrażliwiec, trzeba tutaj mieć to na uwadze. Więc ty tak na spokojnie, z dystansikiem się tutaj zastanów, bo w momencie, kiedy on tak sobie, wiesz, w tym całym opakowaniu do ciebie przybywa, to może też mieć takie... To jest osoba bardzo delikatna i może z jednej strony mieć taką pewność, że on chce wyruszyć do przodu, bo musi wszystko zaleczyć, musi tutaj być w relacji, jak chce kochać, być kochanym, ale może być moment zawahania w nim. Mogą być takie rozchwiania emocjonalne. Może, wiesz, wrzucać takie jakieś niepewności, że tak w jeden dzień płynie, cudownie, wycieczka tutaj przyjeżdża, czaruje i w ogóle, a za 2 dni jest gdzieś w jakiejś norce schowany, jakiś pokulony, jakiś zdystansowany, nie daje znaku życia, może ci wprowadzać takie energie niepewności, zamieszania, takie huśtawki. I to jest dla Was taka informacja. Przefiltrować, poczekać, nie wskakiwać od razu do tej dorożki, nie gnać gdzieś z nim. Niech on się otrząśnie. Niech on sobie gdzieś tam posiedzi sam, pomyśli, poczuje, przede wszystkim poczuje, czego on chce, co w nim jest, czego ja pragnę, co we mnie siedzi. Bo taki silny przeskok tutaj jest pokazany z jakiegoś wyjścia od razu, ja bagaż już gotowy jestem, przeprowadzam się do nowego życia. No, żeby dać mu chwilę na odsapnięcie, żeby to później ciebie nie kosztowało, że on gdzieś tam właśnie ma te swoje dylematy, szarpią nim jeszcze, bo jestem niewyleczony. Niech się wyleczy. Po prostu. Dlaczego masz sobie brać jakiegoś kogoś, kto cierpi, komu coś dolega? Jeśli tak będzie, to on będzie to na ciebie będzie przekładał. Ty nie jesteś lekarzem czyimś, bo ty jesteś kobietą, która jest kompletna, świadoma, pewna siebie i ty chcesz takiego partnera, takiej relacji, wiesz? Przecież wiesz, że ona przyjdzie, pojawi się, bo taka jesteś. Ale nie, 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 ja tutaj pana leczyć nie będę, nie będę panu wylizywać ran, bo może mi to wyjść bokiem, tak? Pamiętamy, uczymy się w ten sposób. Niech to będzie człowiek postawiony do pionu, który konkretnie wie, na czym stoi i czego chce, żeby tobie tutaj nie namieszał w życiu. No, to miałaś usłyszeć, bo ty jesteś fajna, gdzieś tam on cię namierza na tym swoim horyzoncie i może się tak do ciebie, wiesz, od razu tak przykleić. O.
Przywrze tak do ciebie i nie będzie chciał się odkleić, bo tak, bo ona fajna, bo lubię ją, bo coś do niej czuję, bo chcę z nią, bo to widzę, bo to czuję, bo tak. I tak się przysie, no, to żeby tak za bardzo cię nie stał. Weźcie to tak, żeby wam, wiecie, pomogło w danej sytuacji. Otworzyło może oczy, może ta królowa miała usłyszeć, żeby to się trochę jakby zatrzymać w czymś, jeśli się już rozgalopowała. No dobra, jasno-różowe. Co dla ciebie, królowo? Kto do ciebie? Kto do ciebie? Kto do ciebie? Przygodniś. No tak, ta grupa ma takiego romansera. I teraz tak. Kręci się wokół ciebie. Cały rozpalony, gorąco mu tutaj go nosi, aż poszedłbym gdzieś na drineczka zabawić się, potańczyć. No i tak pojawia się w twoim życiu, wskakuje w twoje życie, ale przyjście, skąd on wychodzi, z jakiej norki, kto w norce u niego siedzi. No bo tam może być inna partnerka, rodzina, różne rzeczy mogą być i może być też życie, jeśli nawet by nie miał partnerki, to mógłby mieć życie takie, które bardzo ma ustabilizowane, a nie do końca też wie, czego chce, więc myśli, a puszczę sobie na luz, zabawię się. Przychodzi tutaj mężczyzna, który w pierwszej myśli ma na celu zabawienie się, wyluzowanie, cieszenie się chwilą. On w tym momencie, na samym począteczku, nie myśli o miłości, nie myśli o tym, że coś może powstać głębszego, że tutaj może nas ze sobą przytrzymać, przywiązać i tak dalej. Nie, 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 ja taki tutaj jestem, stawiam granice, ale fajnie, fajnie wygląda, no jakoś tak, wiesz, przyciąga jakimś takim swoim luzem, taką otwartością. O, ja taki ognisty, taki letni jestem, gorący taki, wiesz, taka energia kochanka, takiego południowca. No tak. I z takim przychodzi też zamiarem, wiecie, myślami w głowie, ale to się może potem trochę zmienić, bo od tego się mogłoby zacząć, ale po chwili okazuje się, że ojej, ale fajnie. I to może być tak, że dla niektórych z Was jakiś taki strzał od pierwszego razu, że ta osoba albo my oboje nagle po pierwszym jakimś takim dzikim spotkaniu, w ogóle bez żadnych tam obiecanek, nawet nie wiem, czy rozmowie, spotkaniu, randce, cokolwiek, gdzie tam jesteśmy, Zaczyna się nagle głębia, nagle jest coś, ojej, ale wtąpnąłem, co teraz? I tak, albo się zakochuje, albo nagle myśli sobie, kurczę, materiał na partnerkę, materiał na matkę dziecka, ktoś, z kim mógłbym zamieszkać, dzielić życie i tak. Uwaga, uwaga, karty mówią, ty się zastanów, przefiltruj to sobie, czy ty będziesz tego chciała, czy to jest taki etap w twoim życiu, czy to taki moment, że możesz sobie ty też na takie fidry, midry pozwalać. No i czy on będzie mógł, skąd on wychodzi, z czym on przychodzi, bo tutaj z czegoś niewinnego, z takiego niepozornego spotkania nagle może być takie, wiecie, wejście bardzo wysoko i to tak duchowo, i to tak na serio, że nagle, wiesz, rośnie wszystko, to poważanie w oczach, szacunek, jakiś podziw, uwielbienie i nagle jest ho, ho, ho na samej górze. Tak, ja chcę z nią, ja do niej, ja to widzę, ja to czuję, no. Może to zaskoczyć tego romansera i mogłoby zaskoczyć Ciebie, więc jest informacja. Zastanowić się, mieć to na uwadze, biorąc oczywiście pod uwagę sytuację, w jakich się oboje znajdujemy, ponieważ jest tutaj gdzieś jakaś przestroga, albo jest inna osoba, która czuwa, która pilnuje, albo z którą się trzeba liczyć, mieć ją na uwadze. Pokazana jest pewnego rodzaju granica, bariera, jakiś filtr, więc weźcie to <clears throat> no tak, żeby się tutaj Wam nic takiego nie przydarzyło, czego byście nie chciały, albo z czym byście się źle czuły, bo wszystko można sobie rozpracować, rozłożyć tak. Tak na zdrowo, tak na dobrze. No, więc tutaj też niektóre oczywiście będą mogły od flirtu, od randeczki niepozornej gdzieś tam zmienić nagle swoje życie jednym cięciem i zakochuję się, biorę ślub, nie wiem, dziecko, ślub, rodzina czy zamieszkanie razem, cokolwiek. Może to grozić taką stabilną relacją. No. Ale nie każdemu, także miejcie to na uwadze. No dobrze, królowe, wysłuchane wszystko. Królowe już wiedzą, co gdzieś tam czyhać może za zakrętem, także mi napiszą. Trzymajcie się, pa.